Kolejnym elementem dekoracji stołu jest dekoracja serwetki. W tym przypadku będzie to serwetka bardzo prosta. Właściwie chcemy wyeksponować elementy, które są na tej serwetce. Będzie to choinka, ona ma akurat dwie takie formy, jest taka bardzo prosta bądź taka bardziej <laughs> artystyczna. Całość składamy na pół serwetki. Kawałkiem satynowej wstążki obwiązujemy dookoła serwetkę. Niekoniecznie musimy robić kokardę, ale taki supeł jakby. Nie za długie końcówki, żeby miała wstążka. Dokładnie tak. Ucinamy po skosie. Do wstążeczki doczepiamy, przyklejamy właściwie malutkie elementy. Tutaj będą akurat szyszki modrzewia. Tak delikatnie. I żeby bardziej ozdobić, możemy włożyć tutaj laskę cynamonu pod spód, właśnie pod wstążkę. I właściwie dekoracja jest gotowa, ale zamiast właśnie cynamonu można też użyć kawałek kory. Też będzie fajnie pasowało, bo to jest to samo <laughs> jakby środowisko, szyszka, kora, albo jakiś patyk, który może być właśnie z naszego stroika. Na pewno dekoracja będzie bardzo pomysłowa.